Dobra. Pani Agnieszko, jakie były Pani oczekiwania przed rozpoczęciem warsztatu metodą Gabora Matę w ośrodku New Me z Dagmarą Ziniewicz?
Dzień dobry. A ja w takiej dobrej pozycji zaczynałam te warsztaty, bo nie miałam za bardzo oczekiwań. Chodziło o to, żeby doświadczać i towarzyszyć i właśnie e, otworzyć się, a, a nie już jakoś tak mieć założenia.
Mhm. Mhm. Okej. Czy sądzi Pani, że warsztaty metodą Gabora Matę mogą pomóc lepiej zrozumieć siebie i swoje relacje z innymi?
Tak, to jest bardzo doświadczeniowa praca, bardzo ciekawa z mojej perspektywy i taka, której nie doświadcza się za często w, też w takim świecie psychoterapeutycznym.
Mhm, okej. Jakie aspekty warsztatów najbardziej zapadły Pani w pamięci lub były dla Pani najbardziej inspirujące?
Ludzie, to co się wytworzyło tutaj, jeżeli chodzi o bliskość, e, oczywiście to się mogło zadziać wtedy, jeżeli w sobie człowiek był i e, wiedział, jak skontaktować się ze sobą, a potem można było być w relacji takiej dobrej, prawdziwej z innymi.
Okej. Mhm, okej. Czy mogłaby Pani powiedzieć kilka słów rekomendujących ośrodek terapii New Me?
To jest piękne miejsce z ludźmi, którzy są zaangażowani i mają bardzo ciekawe pomysły, żeby tu się działy dobre, ważne rzeczy dla ludzi. Serdecznie polecam.
Pani Agnieszko, Pani współpracuje również z ośrodkiem terapii New Me. Proszę powiedzieć o sobie kilka słów, czym Pani się zajmuje.
Ja jestem terapeutą E M D R i poznawczo-behawioralnym. Pracuję z bardzo wieloma osobami, które chciałyby się rozwijać albo poleczyć. I też pracuję z dziećmi, z młodzieżą. Tutaj są takie warunki zupełnie inne niż jak się przychodzi i wychodzi z, na terapię czy z ośrodka. To bardzo poszerza też taką pracę pomiędzy spotkaniami. Kiedy się nie jest w codziennym swoim życiu, ta praca może być intensywniejsza.
Okej, dziękuję bardzo.